My opublikowaliśmy na początku marca tego roku taką dość szczegółową analizę, w której zobrazowaliśmy te regulacje, które w naszej ocenie budzą wątpliwości. Musimy sobie powiedzieć na wstępie, że to nie jest tak, że my jesteśmy przekonani, że pewne sytuacje, które należałoby oceniać negatywnie, nastąpią, natomiast te regulacje, które zostały stworzone, one stwarzają takie ryzyko, że będziemy mieli do czynienia z sytuacjami, które się negatywnie przełożą na status osób, które uczestniczą w postępowaniach prowadzonych przez prokuraturę. I w tej analizie wymieniliśmy kilka spośród tych regulacji, które w naszej ocenie budzą wątpliwości. Takie zasadnicze mm, regulacje to, to jest w pierwszej kolejności, można byłoby powiedzieć, możliwość formułowania przez przełożonych prokuratorów wytycznych lub poleceń do prokuratorów pod, podwładnych, które mogą dotyczyć treści czynności procesowej. Czynność procesowa to jest akt działania organu, który przekłada się w sposób bezpośredni na sytuację jednostki. Taką czynnością procesową może być na przykład postanowienie o przedstawieniu zarzutów. Z tej regulacji wynika, że dzisiaj prokurator przełożony może nakazać wszczęcie śledztwa albo przedstawienie zarzutów określonej osobie o określonej treści. To znaczy nawet gdyby prokurator prowadzący postępowanie od początku nie doszedł do przekonania, że dana osoba popełniła przestępstwo, to od przełożonego może pójść taki sygnał, że to przestępstwo jest i bardzo proszę przedstawić zarzuty. To jest jakby pierwsza z tych regulacji. Druga z tych regulacji, która może budzić wątpliwości, to jest możliwość przekazywania w bardzo szerokim zakresie informacji o toczących się postępowaniach przygotowawczych. I te informacje mogą być przekazywane zarówno innym organom państwowym, jak i mediom. I o tyle ta regulacja mogłaby zostać uznana za pozytywną, jeżeli ym, regulacja dotycząca prawa o, prokura- o prokuraturze zakładałaby pewne takie gwarancje dla osób, które uczestniczą w tych postępowaniach. Bo proszę sobie wyobrazić sytuację, w której mm, mamy do czynienia z osobą, której postawiono zarzut popełnienia przestępstwa, a prokuratura w bardzo szerokim zakresie przedstawia okoliczności dotyczącego jej postępowania mediom. My mieliśmy do czynienia z takimi przykładami w przeszłości i tutaj można y, przywołać bardzo znaną sprawę y, tak zwanego doktora G, czyli pana Mirosława Garlickiego. Ta sprawa skończyła się przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka y, i Europejski Trybunał Praw Człowieka w wydanym przez siebie orzeczeniu stwierdził, że nie można kwestionować co do zasady tego, aby prokuratura przekazywała inf- informacje mediom, ale musi się to odbywać z poszanowaniem zasady domniemania niewinności. To znaczy, że nawet jeżeli takie informacje są przekazywane, to muszą być przekazywane w taki sposób, aby osoba, której postępowanie dotyczy, miała poczucie poszanowania jej praw, to znaczy, aby jej wina nie była w żaden sposób przesądzona już w mediach. Trzeba pamiętać o tym, że postępowania prokuratorskie to nie jest, to nie działają w ten sposób, że Sytuacja osoby, która uczestniczy w tym postępowaniu, nawet jeżeli to postępowanie zostanie na koniec umorzone, nie będzie aktu oskarżenia, nie będzie skazania, to nie znaczy, że, ta, że sytuacja tej osoby nie ulega zmianie. Z przedstawieniem zarzutów karnych w postępowaniu karnym wiąże się zjawisko tak zwanej stygmatyzacji społecznej, to znaczy ludzi, opinia publiczna, która um, obserwuje życie publiczne, obserwuje to, jakie komunikaty wysyłają organy władzy do, do opinii publicznej, um, może sobie wyrobić zdanie na temat określonej osoby i takie jest przeświadczenie w społeczeństwie, że jeżeli ktoś ma zarzut popełnienia przestępstwa, to coś musi być na, na rzeczy.